Wystawa Nowa Sztuka Narodowa, czyli realizm narodowo-patriotyczny w Polsce XXI wieku, jest częścią programu towarzyszącego tegorocznemu Biennale Sztuki Współczesnej w Berlinie. Kuratorem Biennale jest polski artysta Artur Żmijewski, który zaprosił kilka instytucji do zorganizowania tzw. akcji solidarnościowych, które wchodzą w dialog, często krytyczny dialog z założeniami tegorocznego Biennale Sztuki. Ta wystawa jest dosyć specyficzna, dosyć nietypowa dla naszego programu, dla programu Muzeum Sztuki Nowoczesnej, ponieważ dotyczy obszaru najczęściej marginalizowanego, wykluczonego z naszego pola. Mówię tutaj o pewnego rodzaju działaniach, obiektach, narracjach, które motywowane są emocjami o podłożu patriotycznym, narodowym, religijnym. Na wystawie tej pokazujemy dosyć szerokie spektrum różnego rodzaju działań, począwszy od rzeźby i malarstwa, poprzez działania o charakterze bardziej performatywnym, kolektywnym, kończąc na działaniach takich bardziej subkulturowych, związanych z muzyką hip-hopową, street artem czy komiksem. Wystawie tej towarzyszy bardzo bogaty program wydarzeń towarzyszących, wykładów, pokazów filmowych czy seminariów, które starają się rozwinąć motywy, rozwinąć tematy, których dotknęliśmy w zasadzie tylko podczas organizowania tej wystawy, dotyczące na przykład undergroundowego kina o proweniencji.